Witam serdecznie. Jesteśmy na przystanku Bielawa. Jest to łowisko najbliżej położone od Warszawy. Jest to łowisko, z którym współpracujemy już od kilku lat. Znajduje się na nim dwa zbiorniki, zbiornik rekreacyjny i karpiowy. Właściciele łowiska to przesympatyczni ludzie, którzy mega dbają o to łowisko, o ryby na tym łowisku i o swoich klientów. I specjalnie kręcimy ten odcinek dlatego, że dokładnie rok temu właściciele łowiska zakupili od nas komplety od firmy Wychwood. W komplet wchodził podbierak, mata i worek do ważenia ryb. Właściciele łowiska kupili takie zestawy na Perłę Mazowsza, czyli na staw karpiowy, żeby ułatwić życie klientom, żeby każdy klient miał profesjonalny, dobry sprzęt na stanowisku, a tym samym zapewniając bezpieczeństwo swoim rybom. Produkty te firmy Wychwood są używane tutaj na łowisku Bielawa od, jak mówię, od roku. Są eksploatowane naprawdę bardzo mocno, bo łowisko to ma obłożenie bardzo duże. Z uwagi na lokalizację, z uwagi na rybostan, gdzie są ryby naprawdę bardzo dużo i jest ich dużo, łowisko jest oblegane praktycznie każdy weekend, praktycznie cały rok. Jak nie ma lodu, to są tutaj klienci, a nawet w tygodniu. No jesteśmy dzisiaj właśnie, jest środa, przyjechaliśmy nagrać materiał, złapać tutaj widoczki właśnie z łowiska i pokazać Wam te produkty firmy Wychwood, jak one wyglądają po roku używania i zapytać się właściciela, czy jest zadowolony z tych produktów, czy spełniły swoją, no jakby spełniły swoją rolę. No i będąc na łowisku zobaczyliśmy, spotkaliśmy Pawła Ładniaka, Fishmaniak jest tutaj, łowi ryby razem z tatą, więc podejdziemy do niego i zapytamy, jak mu się używa takiego zestawu, no i też podpytamy o łowisko przystanek Bielawa. Zapraszam. Witam Was serdecznie jeszcze raz, tak jak mówiłem, tutaj gość specjalny Paweł Ładniak, Fishmaniak.
Cześć, witajcie.
Przyjechaliśmy nakręcić film o matach i produktach firmy Wychwood, które są używane na przystanku Bielawa. No i spotkaliśmy Ciebie, Paweł.
Tak.
Środa na rybkach.
Środa, druga doba akurat na rybkach. Eee, co, jeżeli pytasz mnie o zdanie, co ja sądzę o tych matach i podbierakach, no nie pierwszy raz łowię na Bielawie.
E, po pierwsze, podoba mi się pomysł, że nie można swoich używać, tylko są wszystkie jednakowe, czyli nie przenosimy jakichś tam dziwnych bakterii, zarazek z innych łowisk. E, druga bardzo ważna też dla mnie rzecz, że wiadomo, no, później to jest mokre, śmierdzące, wkładamy do auta, no i to później nam też jakoś... A tutaj odbieramy od właściciela łowiska przed wędkowaniem, używamy, po wędkowaniu oddajemy. Także bardzo fajne. Przede wszystkim e, ta mata cała jest o tyle fajna dla mnie, że jak mieliśmy nawet sesję większej ryby, można sobie wyjąć ten materacyk i tak jak tutaj widzicie, jest siateczka, więc jest idealnie nawet sobie wejść do wody, zrobić fajne zdjęcia. Można sobie rybę na tej macie ładnie położyć, ona nie tonie. No i przede wszystkim też bardzo szybko to schnie, co jest tym właśnie atutem, uważam, du- dużym, ponieważ ten materiał raz, że szybko schnie, drugie, że nie przyswaja też tego zapachu ryb, czyli wiadomo, śluzu, nie śluzu, nie śmierdzi, nazywajmy rzeczy po imieniu.
Nie śmierdzi, tak?
Pod, podbieraki są o tyle właśnie też fajne, że, że bardzo łatwo wyjąć ramiona, bo są wkładane e, z dwóch stron, prawda? Także bardzo, bardzo szybko można zdemontować, założyć, co jest też fajne. No i pływaczek, nie? Że nie daj Boże, jakby nam się gdzieś tam zsunęło, to zawsze gdzieś tam się e, to utrzyma na tej wodzie. Także bardzo szybko można wmontować.
No właśnie, to, to jest właśnie ważne, żeby te produkty były dobrej jakości i wytrzymałe, bo jak wiemy, tutaj jest dużo ryb i są duże ryby.
To jest, to jest plus.
Tobie się udało podczas tej wysiadki siedemnaście kilo karpia.
Wczoraj, wczoraj siedemnastka była. Tak, siedemnaście kilo.
Walczył? Waleczny był?
Waleczny był, waleczny był. No i, i przede wszystkim no tutaj podbierak też zrobił swoją robotę, no bo nie oszukujmy się, no tutaj mamy troszeczkę od y, miejsca, z którego podbieramy rybę, mamy około, tak myślę, że pół do siedemdziesięciu centymetrów e, odległości, więc trzeba, trzeba ten podbierak, no i później trzeba się troszeczkę też zgiąć i to podnieść.
Płytko.
No jeżeli by był towar dość słabej jakości,
Ciężko byłoby rozmontować, yy, a potem mogłoby się połamać.
dokładnie, a drugie, jak wiemy, no ten sprzęt jest chyba już rok czasu tutaj używany.
Rok czasu.
No i naprawdę można powiedzieć, że wiadomo, no ludzie, myślę, że też ludzie dbają o to, no bo też trzeba o to, to jest ważne, ale no po roku czasu używania i tu na pewno nie jedna duża ryba też przeszpadała, e, więc, więc jest naprawdę w bardzo dobrym stanie.
Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób na pewno dba, ale chodzi tutaj o intensywność. Zobaczcie, ten sprzęt jest używany tutaj no co najmniej osiem miesięcy w roku, a jak nie więcej, tydzień w tydzień, piątek, sobota, niedziela są łowione ryby, czasem po kilkanaście ryb, kilkunastokilogramowe.
No dokładnie.
A czasem i w tygodniu klienci są.
No my teraz przez tą zasiadkę ogólnie no dziewięć razy nam pomagał, prawda? dziewięć razy wyjmowaliśmy rybę, dziewięć karpi złowiliśmy.
Dziewięć karpi złowiliście. No to piękny wynik, super.
E, także dwa leszcze i nawet jednego kolucha, <laughs> czyli byczka tak zwanego, mówionego w warszawskim.
Dzięki, Paweł, za rozmowę. E, no i powodzonka.
Ja również dziękuję.
E, słuchajcie, jesteśmy teraz z panem Krzysztofem, właścicielem łowiska Przystanek Bielawa. E, panie Krzysztofie, e, tutaj e, macie obłożenie pełne na perle, na
Tak, na weekendy mamy sto procent, tak cały sezon, tak.
cały sezon.
Tak.
A teraz sezon jak trwa? Od stycznia do stycznia, czy...
No, no nie, u nas tak, u nas nie trwa od lodu do lodu, tak od marca do końca października lub do końca listopada, jak jest pogoda.
A w tygodniu jak to wygląda z obłożeniem?
W tygodniu to w okresie wakacyjnym jest minimum pięćdziesiąt procent, poza wakacyjnym to też różnie. Średnio można powiedzieć, że w tygodniu jest pięćdziesiąt procent.
A, ale w weekend ciężko dostać.
Weekend ciężko.
Kręciliśmy te produkty Wychwooda, które oferujecie w cenie łowienia swoim wędkarzom. No i rok minął. Tak uczciwie, jak to się spisało?
No, ja powiem szczerze, że jestem bardzo mniej zaskoczony, ponieważ myślałem, że jednak przez rok będą jakieś straty. A trzeba powiedzieć tak realnie, że nie ma żadnych strat. Nie mamy żadnego podbieraka złamanego, nie mamy żadnej rozerwanej kołyski, żadnego rozerwanego worka do ważenia. Także wszystko się sprawuje.
A czujecie się bezpieczniej z tym, że każdy ma dobry, profesjonalny sprzęt?
Tak, tak, tak. Czujemy się bezpiecznie, bo jednak e, pewnie też to karpiarstwo się rozwija bardzo, tak? Ludzie teraz już, karpiarze mają te kołyski, natomiast e, jeszcze trzy lata temu, a cztery jak otwieraliśmy, to karpiarze przyjeżdżali ze zwykłymi matami płaskimi. Tak, połowa karpiarzy miała takie maty, więc trochę byliśmy zaniepokojeni i weszliśmy tak, potem u nas był ten wymóg, wypożyczaliśmy, to był problem z tym wypożyczeniem, tak, no bo to było kilka sztuk, a od roku jak jesteśmy już na swoich kołyskach, no to nasze dwa główne cele są spełnione, czyli mamy bezpieczeństwo ryb zapewnione w odpowiednim standardzie, pod względem mechanicznym, czyli go uszkodzenia przy, przy wyhaczaniu, przy ważeniu i tak dalej, a drugie, no to raz w tygodniu są wszystkie kołyski dezynfekowane, myte, zawsze po weekendzie, tak, i suszone, więc przetrzymywane w suszarni i mamy też troszeczkę większą pewność, bo wiadomo, że te bakterie się mogą przenosić w różny sposób, ale no odpukać nam to się sprawdza.
Wędkarze dbają o sprzęt wypożyczony?
Dbają, tak, dbają wędkarze, wszyscy oddają, wszyscy e, sobie chwalą też, chwalą sobie ten system, tak, także nie można powiedzieć.
Dbają. Na początku było chwilowo takie zamieszanie.
Tak, no bo to ja się nie dziwię, każdy jest do swojego sprzętu przyzwyczajony, ale jak zobaczył, że po dwu, trzydniowej zasiadce i po kilku karpiach na macie i po deszczowej pogodzie potem tą matę trzeba wieźć do domu i jeszcze ją myć w wannie i tak dalej, a może ją tylko przewieźć kawałek, ten kilometr tutaj na bazę i zostawić, to, to wszyscy są zadowoleni. Jeszcze nie mamy, powiem szczerze, że od wielu miesięcy nie mamy żadnego negatywnego, ani jednego jakiegoś takiego sygnału, tak?
Rozumiem. Czyli łowiąc na dwie wędki u Was jest cena siedemdziesiąt złotych i w cenie jest komplet, a na trzy wędki jest i z kompletem.
siedemdziesiąt złotych doba, tak. I w cenie jest komplet, tak. dziewięćdziesiąt z kompletem. I po, powyżej y, dwóch dób już za sprzęt jest niedoliczany, czyli jakby jest rabat jeszcze dziesięć procent, tak.
A, czyli powyżej dwóch dób jeszcze dziesięć procent rabatu.
Tak, to jakby tak, jak ktoś bierze na tydzień, no to płaci za, to są tańsze doby wtedy, tak, bo mamy ten sprzęt jakby y, powyżej trzech dób już jest udostępniany, ale no generalnie y, klienci, no wiadomo, że jak są we dwóch na stanowisku, no to biorą jeden komplet i to sobie spokojnie radzą z tym y, i, no i my jesteśmy bardzo zadowoleni, naprawdę.
Super. No my dziękujemy bardzo, że zaufaliście, że przetestowaliście. Ja też, no wiadomo, jak to zawsze, wystawiliśmy się na próbę.
Tak.
Wystawiliśmy sprzęt na próbę, dwanaście stanowisk, tydzień w tydzień obleganych i w weekendy, i w tygodniu też czasem.
Tak, no te, te kołyski pracują, pracują. E, mogę powiedzieć tylko na przykładzie kołysek takich, które mieliśmy e, tradycyjnych, czyli ze stelażem, tak? E, że czasami jest problem z tym. Klienci z tym składaniem, rozkładaniem, e, czasami są mniej wprawni karpiarze, czasami bardziej wprawni, czasami w nocy na przykład się ktoś potknie może o tą kołyskę i na nią się oprze czy coś. Mieliśmy non stop problem z tymi stelażami, z, te stelaże po prostu były, były naprawiane. A w tych kołyskach tutaj, w tych wanienkach tak naprawdę, to, to, to można w tym spać, położyć się, zgnieść.
Wyginały.
Zresztą do transportu te kołyski bardzo fajnie się składają. Mamy część klientów, którzy wożą je po prostu na łowisko na dachu. Przypinają gumkami do relingów i jadą na dachu ten kilometr.
No.
Nie wkładają ich w ogóle do samochodu. <laughs>
No. Nie, tutaj też chwaliliśmy, rozmawiając z panem, że wy super dbacie nie tylko o łowisko, ale i o to właśnie, o ten sprzęt, bo tutaj zasługą, sprzęt jest dobry, ale też trzeba taki sprzęt dbać. Jakbyście zostawili go po prostu na powietrzu, to też to
Nie, no jest myty, suszony, tutaj suszarnia obok i, i tak.
dezynfekowany właśnie.
I jest cały, cały rok w przewiewnym, zacienionym miejscu jest trzymany, także nic się nie dzieje.
Super, także zapraszamy Was, przyjeżdżajcie na przystanek Bielawa, Perła Mazowsza. W weekendy trzeba sobie rezerwować odpowiednio wcześnie, w tygodniu jest trochę luźniej. E, Ceny są bardzo atrakcyjne za łowisko najbliżej Warszawy, naprawdę to jest bardzo przystępna cena. Także zapraszamy Was. Panie Krzysztofie, dziękuję jeszcze raz i pozdrawiamy serdecznie.
I ja dziękuję. Do zobaczenia na łowisku.